Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Oczywiście zaczynamy od Bitcoina. Już mamy nasze wszystkie wskaźniki nałożone. Jak widzicie, tutaj próbuje nam delikatnie Bitcoin odreagować do góry, ale tutaj warto mieć na uwadze tą czerwoną linię, która znajduje się na dwadzieścia tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć dolarów. No i tutaj cena, jak widzimy, nam chwilowo zatrzymała się w tym miejscu. Ja co prawda nie zakładam tutaj żadnej pozycji, z tego względu, że ja trzymam tutaj z tego miejsca shorta na Bitcoinie, shorta oczywiście na S P pięćset i shorta na Gali bodajże. I tutaj możecie sobie na Twitterze zobaczyć moje wyniki. To jest chociażby S P pięćset, co prawda na dźwigni razy dwieście, no ale ja już Wam mówiłem, że akurat to wejście było dosyć pewne i już tutaj dosyć długo czekałem po prostu na to, co tam się wydarzy. Zerkniemy dzisiaj do S P pięćset również, jak tam sytuacja aktualnie wygląda i zobaczymy sobie indeks Dow Jones, ponieważ tam też może szykować się niedługo jakaś fajna okazja, więc dzisiaj tam zerkniemy, a na razie przerknijmy sobie na to, co się dzieje na naszych ulubionych kryptowalutach. Ja co prawda nie będę ukrywał, że liczyłem na zjazd mocniejszy niż do tych dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy czterysta. Liczyłem tutaj zjazd minimum do tej żółtej linii, która znajduje się na dwadzieścia tysięcy sto, ale bardziej na dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt, dlatego tutaj swoich pozycji nie zamykam. Dodatkowo możemy sobie tutaj zrobić FIBO na tutaj na ten zjazd, który się odbył. No i jak widzicie, tutaj cena nam hamuje przy trzysta osiemdziesiąt dwa FIBO. Pierwszy raz nam tutaj się zatrzymała. No i tutaj mieliśmy co prawda przebicie tej linii FIBO, ale tutaj był bardzo szybki powrót w dół, więc ja tutaj będę rozpatrywał dwie możliwości: albo cashowanie się z tego zysku, który mi się zrobił akurat przy tym shorcie, albo będę po prostu trzymał go cały czas do momentu, aż nie przebijemy tutaj tej linii FIBO. Z tego względu połowa FIBO jest bardziej taką, takim poziomem psychologicznym, więc tutaj bardziej sobie go będę odpuszczał. No a tutaj ta linia, którą mamy następną, to dla mnie to już po prostu ten trade będzie stawał się coraz mniej atrakcyjny, więc na razie go trzymam i będę obserwował, co tutaj się będzie działo. Ewentualnie wrzucę jakieś informacje do mnie na Twittera, więc tam was serdecznie oczywiście zapraszam. Ja sobie te FIBO usunę. Warto wspomnieć, że dominacja utrzymuje się aktualnie cały czas powyżej trzydziestu trzech procent. To jest bardzo dobra informacja. No i teraz warto byłoby zerknąć oczywiście na wskaźniki Maximusa, żeby zobaczyć, co tam się wewnątrz tego naszego Bitcoina aktualnie oczywiście dzieje. Tutaj, a wyskoczyła mi od razu informacja o tym quizie, gdzie możecie zgarnąć pięćdziesiąt procent rabatu, więc pamiętajcie o tym. Można naprawdę fajną kwotę sobie zaoszczędzić przy tych wskaźnikach. E, oczywiście pod filmem macie wszystko opisane, a jak widzicie, aktualnie jakbyśmy mieli delikatnie większą tutaj po stronie sprzedaży e, ilość zleceń, e, ale bez takich widocznych e, ścian. Co prawda e, po stronie kupna, kupna mamy tutaj jedną taką strefę na dwadzieścia tysięcy sześćset sześćdziesiąt, no i później na dwadzieścia tysięcy czterysta siedemdziesiąt, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli Bitcoin będzie chciał nam spaść w dół, no to tutaj te ściany są za małe, żeby po prostu zatrzymać taki, taki rozpędzony strzał w dół. A my zerknijmy sobie, co tutaj na wykresach ProChart, co nam ciekawego wykresy powiedzą, co się dzisiaj ciekawego dzieje. Pamiętajcie, że na koniec każdego dnia na Twitterze również robię takie podsumowanie, czyli Bitcoin Flash Day. No i jak widzicie, tutaj się trochę dzieje. Aktualnie zerknijmy sobie tutaj sentyment traderów. Bardziej dzisiaj cały dzień, jak widzicie, na zielono, czyli na longi. Druga sprawa, o godzinie piętnastej trzydzieści, w okolicach piętnastej trzydzieści, dosyć spory portfel long term się zlikwidował, a warto spojrzeć, że tutaj od godziny trzynastej mamy bardzo duży napływ bitcoinów na giełdy, więc tutaj możemy mieć jeszcze jakąś fajną sprzedaż, czyli cena może nam zjechać w dół, biorąc również pod uwagę, że po piętnastej dwadzieścia pięć mamy tutaj też znaczący odpływ stablecoinów z giełd, więc tutaj e, przy, gdybyśmy dostali sprzedaż tych bitcoinów przy małej ilości stabli, no to możemy mieć kolejny zjazd w dół, czyli to utwierdza mnie e, aktualnie, e, że będziemy e, cały czas tutaj czekali, co się wydarzy. Co prawda niedawno dopiero w Stanach otworzyła się giełda, więc tutaj chwilowo może być jakaś na dzień dobry euforia, ale do końca dnia, do zamknięcia jeszcze wiele się może oczywiście wydarzyć. A my lecimy dalej. Zobaczmy sobie dzisiaj kryptowaluty, które Wam przygotowałem. Oczywiście standardowo zerknijmy sobie do Ethereum, które tutaj odbiło nam się ostatnio przy tych, przy tysiąc pięćset. No i teraz zaczyna trochę odbijać nam do góry. Jednak według mnie ten wzrost raczej nie powinien być zbyt wysoki. Zaraz sobie zobaczymy. No, znajdujemy się akurat na trzysta osiemdziesiąt dwa FIBO. No i cały czas, jak widzicie, delikatnie nam rośnie Ethereum, a my lecimy sobie dalej. Zobaczmy sobie Hederę. Hedera tutaj może trochę oddalę wykres, może zobaczmy go na godzinówce. Tutaj praktycznie dwa razy dobiliśmy tutaj przed tym białym oporem. No i wszystko wskazuje na to, że możemy tutaj dostać trzeci raz strzał do tej białej linii i wtedy może nam dopiero odbić dosyć mocniej i wtedy może będziemy próbować przebijać to wsparcie tutaj. Może zmieńmy sobie kolor na pomarańczowy.
żeby nam się tutaj nie mieszało. Dlatego ja podejrzewam tutaj dobicie po raz trzeci do tego białego oporu, no i wtedy polecimy sobie na to wsparcie. Oczywiście pamiętajcie, wszystko co mówię nie jest poradą finansową, a jedynie to są moje luźne spostrzeżenia na temat rynku. Dlatego sami podejmujecie decyzję, no a my lecimy sobie dalej. Zobaczymy sobie VeChaina. Dawno też nie zaglądaliśmy. No i nie dobiliśmy tutaj do tego wsparcia. Niewiele nam zabrakło. Cena nam troszkę podskoczyła. Jednak według mnie bardzo ciężko będzie tutaj, żebyśmy znowu dobili do tego białego oporu. Bardziej tutaj krótka konsolidacja i podejrzewam kolejny delikatny zjazd w dół, tak aby Bitcoin po prostu skończył tą korektę, którą ma do skończenia. No i wtedy pewnie już pamiętacie, że ja liczę na dojechanie choćby do dwudziestu pięciu tysięcy, więc to trzeba mieć na uwadze. Wtedy również pociągnie Bitcoin za sobą inne alty, no ale niestety jak poleci w dół, no to też dosyć mocno te alty pociągnie za sobą. No i warto teraz zobaczyć Liska, który sobie tutaj dosyć ładnie strzelił znowu ponad tą, ponad ten zielony opór. Tylko to był taki jednorazowy strzał, widzicie od razu powrót z powrotem pod ten opór, więc tutaj bardzo dużo musiało być zleceń, że nam znowu cofnęło Liska z powrotem pod te osiemdziesiąt osiem centów. No nie może nam się przedostać na dobre już tutaj powyżej tej ceny. No i cena znowu tutaj przechodzi nam w konsolidację. Zobaczmy sobie kompa, który tutaj zmierza nam cały czas do tej strefy, z której ostatnio próbowaliśmy tutaj shortować, która za pierwszym razem zadziałała, jednak za drugim razem, no wiadomo, tutaj Bitcoin pociągnął dosyć mocno e, wszystko do góry, więc i na kompie tutaj dostaliśmy taki potężny strzał. No ale jak widzicie tutaj e, szczyty są coraz niżej i coraz mocniej ściąga nam kompa w dół. Ja jestem bardzo ciekawy, czy tutaj na tej strefie również dostaniemy jakieś reakcje, które będą próbowały ratować cenę tej kryptowaluty. Dlatego tutaj możliwe, że jakiegoś małego longa, takiego taktycznego sobie postawię. Teraz zobaczmy sobie może M K R, które ostatnio było rozgrywane u nas na grupie i bardzo fajnie tutaj e, widzicie się rozegrało. Tutaj z tej strefy czerwonej, już ostatnio to mówiłem, wchodziliśmy na shorta e, i tutaj bardzo fajnie dostawaliśmy reakcję na tej żółtej linii, która e, właśnie widzicie, e, chciałem wam to głównie pokazać, że tutaj mieliśmy bardzo mocny impuls do góry, jednak ta żółta linia cały czas jest aktywna, no i tutaj dostaliśmy momentalnie zjazd w dół, więc ta linia cały czas obowiązuje, nawet bardziej obowiązuje niż ten, te białe wsparcie, które, które tutaj mamy na wykresie. Dlatego przy ewentualnych wzrostach ja tutaj będę próbował rozgrywać M K R oczywiście, ale tylko w momencie, tak jak miało miejsce to tutaj, czyli przebijemy M K R, cofnie nam się troszkę w dół i wtedy dopiero można się na całego załadować w longa. Im dłużej to będzie tutaj teraz trwało, no to widzicie, że ta cena, ta linia ceny nam zjeżdża w dół, dlatego będzie coraz większy zasięg tutaj do góry. Jednak mój take profit będzie tutaj w okolicach bodajże siedemset dwadzieścia sześć dolarów, bo jak widzicie tutaj na tej linii bardzo lubi wtedy odbijać w dół, no więc nie można być pazernym, więc tutaj będzie dobre miejsce do zamknięcia pozycji. Zobaczmy sobie teraz N G Coina, który jest w naszym portfelu sto razy sto, a tam dostaliśmy ostatnio fajne wzrosty. Dzisiaj chociażby to jest trzynaście przecinek osiem procent. No i jak widzicie, tutaj był jeden wystrzał, powrót w dół, teraz był drugi wystrzał. Doleciał na prawie do tego oporu na czterdzieści siedem centów. No i znowu dostaliśmy strzał w dół. I teraz jestem bardzo ciekawy, czy znowu spadniemy do okolic trzydziestu sześciu centów, czy jednak spróbujemy tutaj z tego miejsca spróbować po raz kolejny, aby może przebić ten opór i polecieć jeszcze wyżej. Jeszcze tylko dwie kryptowaluty na dzisiaj. Będzie to oczywiście Gala, która ostatnio miała bardzo fajne wzrosty. Ja nie ukrywam, że na Gali również tutaj rozgrywałem. Cały czas mam otwartą pozycję. Tutaj było ostatnio dwieście czterdzieści cztery procent na plus. Oczywiście tutaj trzeba być cierpliwym. Gala po tych kolosalnych wzrostach. Pokażę Wam to na jednodniowym. Tutaj mieliśmy bardzo mocny wzrost do góry. No ja liczę tutaj na dosyć mocny spadek. Możemy sobie tutaj Fibo wyrzucić.
do tego impulsu, który mieliśmy. No i widzicie, że tutaj potencjał chociażby do tych czterech centów spokojnie może sobie jeszcze spaść przed ewentualnym kolejnym strzałem do góry, więc tutaj trzeba też uważać, no i zabezpieczać odpowiednio te pozycje. Ja oczywiście polecam Wam na giełdzie BingX ten trailing stop, który to jest stop loss kroczący, który idzie sobie w odpowiedniej oczywiście odległości od Waszej pozycji i to jest najbezpieczniejsza forma tutaj grania aktualnie. Bardzo małe ryzyko jest utraty kapitału, więc jeżeli macie powiedzmy już sto procent na plusie, ustawiacie sobie stop lossa na pięćdziesiąt procent, no i możecie wtedy iść spać spokojnie. W najgorszym wypadku macie pięćdziesiąt procent na plus. I na koniec zobaczmy sobie coina Ravencoina, czyli R V N. Już Wam go pokazuję. Tutaj dwa i pół centa aktualnie, może interwał godzinowy. Jak widzicie, dostaliśmy taki dosyć mocny strzał do góry, gdzie tutaj już raz ze strefy mieliśmy odbicie, później drugi raz, no i teraz trzeci raz dobijamy do tej strefy na shorta. Ja co prawda tutaj przy tym podejściu nie mam zamiaru rozgrywać, tutaj za mocne jest bujanie rynkiem, dlatego tutaj aktualnie odpuszczam sobie tego coina, pokazuję go Wam tylko jako taką ciekawostkę. A teraz przejdźmy sobie zobaczyć na szybko indeksy. Tylko zobaczymy sobie dwa indeksy. Zobaczmy sobie S P pięćset, który wygląda bajecznie. Ja po prostu aż nie mogę się napatrzeć na tą pozycję, z tego względu, no, że tutaj w tym miejscu na cztery tysiące siedem dolarów wchodziłem w shorta, a lecimy po prostu chyba nawet do trzy tysiące osiemset. Tak mi się wydaje, że możemy dolecieć sobie spokojnie. Największą obawę miałem tutaj na tej białej linii. Pamiętajcie, że na BingX możecie sobie spokojnie też rozgrywać. Tutaj Wam pokazuję indeksy. Ja tutaj wchodziłem, no nie powiem, już Wam pokazywałem, na dosyć mocnej dźwigni, bo razy dwieście, no ale po prostu te podejście było czekane przeze mnie dosyć długo. Zobaczcie sobie na interwale dziennym, Za każdym razem, kiedy cena spotykała się z linią lub była bardzo blisko tej linii, dostawaliśmy bardzo mocne spadki. Więc tutaj to wejście to było długo, długo wyczekane przeze mnie. Ja tutaj w tym miejscu ostatnio przeoczyłem i tutaj też była bardzo fajna opcja zarobku, dlatego tego wejścia po prostu nie chciałem przeoczyć. Już jesteśmy praktycznie na granicy trzech tysięcy dziewięćset i teraz warto sobie spojrzeć na indeks Dow Jones, który tutaj odbił też nam się od bardzo fajnego miejsca. Tutaj od tego oporu na trzydzieści cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem dolarów. No i próbuje iść w dół. No i teraz pytanie zasadnicze. Tutaj mamy również czerwoną linię, gdzie dostawaliśmy bardzo dużo fajnych reakcji. Dlatego najlepszą opcją będzie wejść w longa tutaj gdzieś na tej czerwonej linii. Ciężko mi jest powiedzieć teraz, w którym dokładnie miejscu, ponieważ im dłużej te spadki będą miały miejsce, tym ta cena będzie nam coraz mocniej tutaj zjeżdżała po tej dosyć ostrej linii w dół. Jednak warto też spojrzeć, że ten poziom na trzydzieści dwa tysiące osiemset, który tutaj jest tą szarą linią, ja może zmienię tą linię powiedzmy na żółtą, będzie lepiej widoczna. No można zobaczyć, że tutaj też e, zrobiła nam się taka typowa ściana. I teraz pytanie, czy po prostu tutaj cena nam reagowała na tej żółtej linii, czy na tej tutaj czerwonej linii nam odbiła. Ja e, licząc na to, że S P pięćset i Bitcoin poleci nam w dół, e, co aktualnie ma miejsce, e, no to raczej tą żółtą linię możemy przebić, więc będę próbował tutaj rozgrywać indeks Dow Jones tutaj z tej czerwonej linii. Więc bardzo fajna opcja również do wejścia, jednak tutaj radziłbym może na jakiejś mniejszej dźwigni. Nie jest to aż tak dobre wejście jak na S P pięćset, chociaż też bardzo mocny poziom. No i tutaj stop loss również by się przydał, oczywiście na wszelki wypadek, więc tutaj warto też indeksami się zainteresować. Według mnie są troszkę bardziej przewidywalne niż kryptowaluty, a my tak z czystej ciekawości jeszcze zerknijmy do DAX-a, ponieważ DAX tutaj również reaguje, co prawda trochę wyżej niż ja sądziłem, więc tutaj w DAX-a oczywiście też nie wchodziłem. Aktualnie mam pozycję tylko na S P pięćset, no i na krypto.
Ale oczywiście jeżeli wystartuję z longiem na indeksie Dow Jones, no to taka informacja wleci na Twittera. Więc kto mnie nie obserwuje, zapraszam Was serdecznie i ja dziękuję Wam za dzisiaj i słyszymy się jutro o tej samej porze. Do usłyszenia. Hej.